Uuu! Kto tam tak siedzi? O, też mnie nagrywa. <laughs>
Poczuj się jak jest po drugiej stronie.
Tam oczywiście widziałeś już bramę portową, wzniesioną na cześć Fryderyka Wilhelma.
Dokładnie.
Oczywiście wszystkie zabytki wcześniej po niemieckie, ale pokażemy Sotorowi, bo wy nie macie takich niemieckich zabytków, wy macie polskie u siebie w Krakowie. Nie to co my.
Tak, to nie, nie jest to samo.
<laughs> To nie to samo. Idziemy...
Znaczy czekaj, może miny mamy od czasu do czasu niemieckie.
Aha, spoko. Idziemy coś zjeść na początek, przed Community Dayem. Zubat dwadzieścia pięć C P, potęga. Ale nie fart, tutaj obok te dwa pokestopy to były kurcze oba z zespołem R. I dosłownie jak do nich podeszliśmy, to w tym momencie oba się skończyły. Dobra, idziemy jeść, nie?
Tak.
Sotor już dostał zupę, a ja zazdraszczam. Hashtag zazdraszczam. Hashtag Sotor miele sezam.
Hashtag zabieram cały sezon Kushiemu.
Zmiel dobrze. Czyń honory, mistrzu kuchni. Dobra, styknie tego też. Świeżutki sezam do ramenu. Mogę cię też poprosić. Dziękuję. O, dobre. Mm.
A ja nie mam, ja nie mam jajka.
Nie masz jajek?
Nie mam jajka.
Najgorzej.
No ja mówię, że zupy nie mam jajka.
No wiem. Dzięki, że sklaryfikowałeś, bo bym się nie domyślił. Z Sotorem stwierdziliśmy, że weźmiemy rower miejski.
Wybieraj, nie krępuj się.
Hmm. No to weźmiemy sobie dwa rowery. Tak na serio podejdziemy na inną stację, może będą kawałek dalej. Sotor, mam dla ciebie dobrą informację. Tutaj też bardzo dużo dostępnych rowerów. Wybiła szesnasta, także wyciągamy telefony i gramy gdzie jesteśmy. I sobie podejdziemy grając już na, myślę na Jana Pawła. Tam jest sporo pokestopów, sporo ludzi tam gra na Community Dayach w Szczecinie. Jajka Sotora.
Te, których nie było w ramenie.
O, tak miałeś go?
<laughs> Tak.
Znowu Piczu? Jesus.
I patrz, nawet nie shiny.
Uuu, shiny Elek Elekid.
Uuu. No i to jest okej.
Ty, miałem instynkt, żeby kurczę kamerę tutaj dać w twój telefon.
No. Co tu jeszcze?
Ale on bez kitu prawie niczym nie, nie widać różnicy od zwykłego, nie?
No nie. Chociaż?
No ale jak go ewoluujesz, to będzie różnica, nie?
Jest!
Kurde, Sotor już.
Pierwszy. A.
Sotor już ma shiny. O, piękna Ivy widzę.
<laughs> Tak.
Eleganckie.
Nie.
Dobra, pójdziemy na Jasne Błonia, potem zrobimy małe kółeczko i się wrócimy. Patrzę po drodze shiny czeki. Robiłbym szybkie łapanie, ale jedną ręką się nie da.
Jak to? Jak Chińczyk.
Jakbym miał taką półeczkę jak Chińczyk, nie? I bym tak sobie tak trzymał telefon na półeczce, na brzuchu, no to, to wtedy na luzie. Fajnie tak, nie? Bez kamery chodzić, kurczę, na Community Dayu.
Spróbuj kiedyś.
<laughs> Muszę kiedyś tego spróbować, no.
Też miałem, też miałem opory na początku.
To, widzisz, shiny, kurczę, ale to, co w Australii mówili na Reddicie, to jest prawda chyba.
I mamy od razu E.
Że bardzo duży jest spawn rate, słuchaj.
I mamy zes, zespół R mamy przed sobą.
No jakoś zespół R tak średnio mnie jara, powiem szczerze już. Ty, ale trzeci Ralts, którego kliknąłem dzisiaj, już jest shiny, także szansa, że dzisiaj będzie naprawdę bardzo dużo shiny, nie?
Chyba, że...
Wow, moja pierwsza shiny Ralts. Mówię w formie żeńskiej, bo jest dziewczynką. Dobrze, mam bardzo dużo ultraballi, mam tak trzysta sześćdziesiąt ultraballi, wiesz?
Zapomniałem.
A, wstawiłeś jajka wcześniej?
Tak, a teraz stawiłem dziesiątkę, jeden przecinek siedem kilometra.
Ty, ja w sumie też mam wstawione jajko.
No.
Też mogłem wstawić dopiero po Community Dayu.
Ale to wiesz co?
O, trzy dwa siedem. Może to jest dobre C P. A i dzisiaj Weather Boosta nie będzie, one mają w pochmurne, nie?
Pochmurne albo wietrzne.
Jakieś chmurki są. Dobra, słuchajcie, leci szybko Gołcza. Uuu, dobra I V na Rhyhornie. E, jeśli chodzi o te dziesiątki, ile już pod rząd trafiłeś dziesiątek z Pokestopów?
Trzy. Trzy.
E, miałem doniesienia, czytałem na Reddicie po prostu z Nowej Zelandii, że ludzie trafiali same dyszki i z wszystkich leci Ralts potem. <laughs> Serio ci mówię. Ty, zobaczymy to. Weź wykluwaj te dychy i zobaczymy, czy wyjdą ci same Raltsy z nich.
Ja już na tego, na, na gibla się tam nastawiłem.
<laughs> No to niezły gibble. To ale jestem ciekaw, czy bez kitu z tych dziesiątek ci wyskoczą same Raltsy, nie? Może tak teraz będzie po prostu od każdego Community Day'a będzie po prostu dycha z tym pokiem, co jest na Community Dayu i tyle, nie?
No.
Siema.
Słuchaj, sprawa jest.
No.
Potrzebuję Shiny Charmandera.
Nie masz?
Nie mam, a potrzebuję do Let's Go.
Dobra, dobra. Na luzie.
Ale, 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 ale to potem wytniesz, nie? Żeby... <laughs>
Nie.
Oczywiście, że nie. Damian, zostaw to.
No, ja, ja, ja wiem, że ja wiem, że wytniesz.
<laughs> To nie wstyd poprosić o shiny Charmandera. <laughs>
Super.
Stać go z czasem.
Świetnie.
Ty, jak ja mam mało tych Charmanderów shiny.
No mało, bo tam pięć złapałeś?
Squirtla chcesz?
Sześć?
Mhm.
A może...
Nie, to weź coś, co może fajnie jak będzie lucky. I co? trzydzieści tysięcy, dobrze obliczyłem.
trzydzieści tysięcy.
Piąteczka z matematyki. Jak mówisz, że potrzebujesz do Let's Go, to...
Potrzebuję do Let's Go.
<laughs> Chcesz mieć shiny Charizarda, mówisz.
C całym sercem potrzebuję do Let's Go. Te...
A co, nie chce się combo robić, nie? <laughs>
Straciłem osiem godzin życia na Growlithe'a i odpuściłem.
Tak? Ja też nie mogłem właśnie Growlithe'a zrobić.
Pamiętam na tyle.
No, robiłem live'y, właśnie nie mogłem nigdy Growlithe'a zrobić. Bez kitu, robiłem chyba z pięć live'ów z tego Growlithe'a i nic. A mu chyba spadło, ale dobra. Dobra, spoko, to miłego grania.
No dobra, no to dzięki, trzymajcie się, na razie, cześć.
No, cześć. <laughs> Dobra, whatever. <laughs> Może zdjęcie, no. Patrz. Proszę bardzo. Adrian kupił Switcha, dobra informacja. Będę się z nim tradował, jak wyjdzie Sword i Shield. A, w ogóle, jak ktoś z was się zastanawia nad Switchem? Chyba że o tym mówiłem w jakimś odcinku też Pokémon Go. E, wychodzi niedługo tańsza wersja Switcha. Taka bardziej przenośna. Budżetowa. Mogłoby tak być, że na przykład jest Raid Hour po Community, że o dziewiętnastej wszystkie się wykluwają czy coś.
No powinno tak być.
To by było najbardziej spoko, nie?
No.
Kurczę, bez kitu, idealny moment na Raid Hour. Dosłownie w momencie końca Community Day'a. Niantic. Come on. A, to jest Urząd Miasta Szczeciński. Charakterystyczny bardzo i jedna z...
Czekaj, kojarzę, kojarzę go z jakiś tak...
Jedna... <laughs> Czasem na odcinkach jest, nie?
Czasami, no. A czasem tak widać, że taka większa jest. No, na kamerze wydawała się mniejsza.
<laughs> Bo na kamerze tylko widać zawsze jedną część, nie? A tutaj jest raz, dwa, trzy skrzydła.
Cześć. Możesz zdjęcie? Proszę bardzo. Ty tu też zespół R. Sprawdzisz, co jest? Wysługuję się Sotorem, bo nie mam tego szybkiego łapania. W sensie mam szybkie łapanie, ale jedną ręką się nie da. Da się, widziałem filmik właśnie, nagrywał mi to chyba Diglett dziewięć centymetrów bodajże, że da się, ale jak leży telefon. Macie jakiś pomnik papieża w Krakowie? Ha, nie mają. Ha, ha.
Ale mamy Wadowice blisko.
Macie Wadowice. Mamy pomnik papieża. A do nas raz przyjechał papież.
Wow.
I powiedział, że pozdrawia nas. Papież nas bardziej lubił niż was.
Ja byłem na widzeniu z papieżem w Rzymie.
Byłeś na widzeniu z papieżem?
No.
Ta? A ile miałeś lat?
dziesięć?
I co powiedział?
Nie pamiętam.
Ty, zazdraszczam ci. O, to miejsce też sotor mówi, że kojarzy. No tutaj w sumie kiedyś częściej te filmy robiłem. Tak widać na mapce. Tylko że tutaj dwa pokestopy w jednym miejscu, no i ludzie zawsze tutaj w sumie lury odpalali od samego początku, nie? Uważaj troszkę na rowerzystów. O, tu, tu jest ciekawostka o Szczecinie, tak nie można jechać, nie? Jak ci wszyscy ludzie. Ale wszyscy tak jeżdżą zawsze. <laughs> Zawsze tak w Nowej Zelandii gadają, że mają dużo złapanych kurczę shiny, a potem wiesz.
No.
Potem ty pograsz i masz pięć, nie? Expectation kontra reality. Ten, kto pobije rekord zawsze w złapaniu shiny, ten się chwali, nie? I potem wszyscy powtarzają, że o, bo jeden gościu złapał pięćdziesiąt, nie?
No.
No to jeden złapał pięćdziesiąt, a kurczę stu złapało dwa, nie? Na tym polega losowość niestety.
Polski?
Tak?
Możemy wam przeszkodzić?
No?
O.
Córka jest wielką fanką waszą. Możemy zrobić wam zdjęcie?
Oczywiście.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, jak ci idzie Ania dzisiaj? Ile złapałeś shiny już? To gratulacje, bo jednego dopiero. To miłego dnia, miłego grania. <laughs> Ty, czterdzieści pięć minut już eventu, ja mam jednego shiny dalej, nie? Nie, a ty nie masz gibla, nie?
Jak tam te giwy?
Jeszcze.
Nie, jeszcze nie mam.
Kurczę, z tymi giblami to też jest, nie wiem. No, niby dobrze, że jest taki jeden Pokémon, którego ciężko zdobyć, nie? Bo to jest takie zawsze, zawsze masz jeszcze tą jedną rzecz do zrobienia w Pokédexie, nie?
Ale to samo było z Bagonem w trzeciej generacji.
Też tak było.
Bagon i Trapinch to były dwa takie.
Tak, z tym, że Trapinch akurat był częsty w biomach pustynnych, na przykład gdzieś tam w Kalifornii i tak dalej, to oni mieli, mieli go sporo. A Bagon rzeczywiście ciężko było go trafić gdziekolwiek, nie?
No tak, nawet u nas jak były te biomy. Wiesz co, ja czasem nie wiem, czy oni potem nie włączyli tych biomów.
Wiesz co, biomy potem przestały mieć mniejsze znaczenie, jak wprowadzili pogodę. Bo teraz już większość respów nawet nie jest z biomu, tylko z pogody. I też był taki update gdzieś tam mniej więcej w okolicach pogody, że ogółem zrobili, że są bardziej różnorodne spawny niezależnie od biomu. Ciężko powiedzieć, szczerze mówiąc. To co, odkładam kamerę na trochę, pójdziemy zaraz na wały może jeszcze i zobaczymy, jaka jest tajemnica jajek Sotora. Bo <laughs> Sotor zebrał dziesiątki teraz podczas Community Day'a i trafiły mu się sześć dziesiątek.
Cześć. No.
I wszystkie dziesiątki pod rząd się trafiły, nie? No właśnie. A miałem, czytałem ten temat właśnie z Nowej Zelandii na Reddicie, że z tych jajek lecą tylko raltsy. Przekonamy się.
Że
A, jeszcze sotor chce przetestować jedną rzecz. Fajnie w ogóle, kurczę, że tutaj robisz takie badania. Sprawdzi, że Pokémon jest shiny, Ralts oczywiście, ale wyjdzie z łapania jego i spróbuje go złapać Go Plusem.
I potem jak ucieknie, to zobaczy w journalu, czy się wyświetlił, że shiny, czy uciekł. Dobra, Sotor będzie miał dyszki, weź trochę na bok. O, Ralts, widzisz?
Ralts.
Dobra, drugie jajko, dyszka, słuchajcie, Sotora. Zaraz potwierdzi się teoria ewidentnie, że to Raltsy lecą z tego. No jak nic. Tak samo jak w Nowej Zelandii.
<laughs>
Same Raltsy lecą, nie? Trzymaj kciuki, że shiny może. Chociaż to bez sensu trafić z jajka też shiny Raltsa, nie?
No ale duża, duża I V-ka.
Szkoda inkubatorów w sumie, nie? O, i gwarantowane dobre I V są z jajka, nie? Także tutaj była piętnastka ataku. No to myślę, że już mamy potwierdzone, słuchajcie, że podczas Community Day'a na Raltsa z jajek klują się tylko Raltsy i lecą tylko dziesiątki. Czy tak teraz będzie na każdym kolejnym Community Dayu? Może. Nie wiem, czy to jest fajne, szczerze mówiąc. A może zrobili tak dlatego, że dzisiaj jest bonus na jajka, jedna czwarta dystansu na jajkach. I żeby tak było, wiecie, łatwiej zdobywać Raltsy czy coś. Może to jest z myślą o ludziach na wsi, którzy mają mało respów czy coś. Nie wiem.
Kolejna dziesiątka.
Kolejna dziesiątka leci. No, same dyszki i same, same ralsy. O, akurat lecą kolejne. O, no rzeczywiście.
Smuteczek.
Dobra, wielkie testy Sotora. Sotor znalazł shiny Raltsa, wychodzi z niego. I spróbuję go złapać sobie Go Plusem. Ty, jestem podjarany, co się stanie, nie? Dobra, Sotor kliknął Go Plusa.
Złapał się.
Złapał się? A, to testujemy jeszcze raz zaraz. Pa, pa Sotor, jaki wesoły autobus. Miał napisane z przodu urodziny Marka. <laughs> Fajny pomysł na imprezę, nie?
No.
Sotor, jesteś świadkiem historycznego wrażenia tego zdarzenia, bo tutaj był gym zawsze rekin. Właśnie go ściągnęli. <laughs> To jest ten gym, który tutaj jest w tym miejscu.
O.
O, dyszka leci Sotorowi znowu. Cóż za niespodzianka. Kurczę, co za szok. Mój drugi shiny, słuchajcie, a teraz przy, y, przyszła pora na mnie, żeby się poświęcić dla dobra nauki. Chociaż mi się wydaje, że moglibyśmy znaleźć tę informację na Reddicie, gdybyśmy bardzo się postarali, ale dobra, wychodzę z niego. Ale jak znam życie, to i tak się złapie. Czaj. Uciekł. A nie, dobra, złapał się. Złapał się Gołczum akurat Ralts. Dobra, musimy dalej testować to. Dobra, uwaga. Godryk, akurat będziesz świadkiem, witamy cię. Będziesz świadkiem akurat dla dobra nauki, dawaj.
Znowu.
To był shiny. Czy Go Plusem się złapie?
Dobra. Dla ciebie pokazujemy, mamy shiny.
No, wyjdź. Akurat znowu się złapał. Kurczę, nie możemy stestować, czy jak ucieknie, to będzie w journalu zapisane jako, że shiny uciekł, nie? W sumie dopiero się skminiłem, że to jest najambitniejszy crossover w historii kanału Kushiego. <laughs> Znany, znana postać medialna Sotor i znana postać medialna Godryk spotykają się po raz pierwszy. Jeszcze Adriana poznałeś, chłopie. To już tutaj w ogóle jesteś tutejszy.
Kurde. W Polsce.
Cześć.
Dobra, sprawdzimy sobie te pokestopy. Get ready to be defeated. To chyba znaczy, że może mieć dowolnego poka. A co miał tutaj ten, co, ta, co mówiła babeczka?
Psychik. Psychik drugi.
Psychiczne? A coś może być ciekawego? Nie może być, nie?
Drowsy.
Drowsy tylko. O, Snorlax jest pierwszy, lol. W ogóle tu jest sporo ludzi, nie? W tym miejscu zawsze na Community Day'a.
Cześć Kushi.
Cześć, witam cię. Ty, ale mnie łoi, dobra, muszę wejść machampami. Cześć.
Cześć, cześć.
Dobra, to jeszcze jedno zdjęcie.
O, chodź młody, żeby cię było widać.
Dobra, dzięki.
Poszło, proszę bardzo.
Dzięki wielkie.
Dobra, powodzenia na razie.
Dzięki. Dobra, teraz tego kurcza, ten, ten Snorlax mnie tak łoi, pomimo że machampem wszedłem. I jeszcze na pierwszym w ogóle miejscu jest w drużynie Snorlax, nie? Shadow. Jak walczę z tą babką.
No i na drugim też.
Na drugim też same Snorlaxy może, ty.
Tak.
<laughs>
Masakra to jest.
O, excellent teraz wszedł. A niepotrzebnie na resztkę życia, chociaż się bałem, że mnie dociśnie tutaj. No, same Snorlaxy ma chyba ta babka. Kurczę, pokonamy ta babka z zespołu R, ty. Ty, ten psychiczny to łatwo go złoić.
Hmm.
Na luzie schodzi, a tego ze Snorlaxami nie mogłem zbić.
No.
To tam wiesz, no ostatni weekend września ogarniamy.
Tak bez spoilerów, nie?
Nie no, spoko. Dobra, pierwszy raz zbiłem psychicznego członka. No mój ty psychiczny członku, oddawaj, oddawaj Pokemony.
Takich zaawansowanych jeszcze nie spotykałem.
Uuu, mój pierwszy Shadow Drowsy. I co, próbujesz jeszcze raz tego z Gyaradosem bić?
Tak, tak, tak.
Kurczę, nie ma tak marnować Community Day na walczenie ze zespołem R, nie?
Bo...
Sotor.
Ale wiesz co, powiem ci, że i tak łapię Pokemony go plusem.
<laughs>
W trakcie.
A, no tak.
Więc jest spoko.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Nagrodę, ale nie mam
Dawaj, Machamp! Uuu. O.
Nie, nie, wejdzie, jest.
Od razu Gyarados. I co, zbiłeś ją teraz?
Tak.
Ja też chyba właśnie ją zniszczę.
Ale tyle, tyle H P, końcówka.
Dobra, dawaj, dawaj. Pięknie, łapiemy te prądy.
To jest tak jak z...
Czyli słuchajcie, dwa Snorlaxy i Gyarados. Dosyć ciężka to była walka, ale dało radę. Dobra, dwadzieścia dziewięć na odznace. Też mam, kurczę, Shadow Snorka. Lipa trochę.
Mój menadżer się odezwie.
Dobra, jest, słuchajcie, Shadow Snorek. Szkoda, kurczę, taka ciężka walka i Shadow Snorek. Nie warto było. Jak powiedział pan Zbysiu Stonoga. Dobra, idziemy chyba kawałek dalej, co? Bo ja bym jeszcze złapał chociaż jednego Shiny Raltsa. Mam w sumie jednego... Nie, dwa mam Shiny Raltsy, bo tego jeszcze jednego Gołcą złapałem, nie? Sneasel. Oh, może być Shiny Sneasel. Ale nie jest. dwadzieścia pięć minut do końca eventu. I dopiero w końcu mój trzeci Shiny Ralts. trzysta jeden C P to najlepszy dzisiaj.
Mój dziewiąty.
Godryk, <laughs> Godryk już dziewięć, co to ile złapałeś? siedem. Mój dopiero trzeci, ale dobrze, że go w ogóle złapałem, bo to jest mój najlepszy dzisiaj. A nie mam jeszcze męskiego, słuchajcie, na Gallade'a Shiny. Także mam nadzieję, że to jest męski. Patrzymy. O, męski.
Jest, nie muszę ci wysyłać.
Uuu. Także będą dzisiaj obie ewolucje, zarówno Shiny Gallade'a i Shiny Gardevoir. Nice. Już się bałem, już się bałem, powiem wam. O. Jak to mawia Godryk, szczęście wraca pod koniec. piętnaście minut przed końcem jeszcze kolejny. Ciach. A to kobitka.
Woman.
I dwie minuty później, kurczę, kolejny. No mi się przed samym końcem. Dwie godziny, ponad dwie godziny miałem tylko dwa shiny cały dzień, a teraz na sam koniec mi się trafiają cały czas. Zawsze tak mam, nie wiem czemu tak się dzieje, ale to jest po prostu
Magia Sotora.
magia Sotora, nie, nie wiem. <laughs> Chciałem powiedzieć klątwa Kushiego, ale klątwa Kushiego już jest trademark. Trademark zarezerwowany na przemieszczanie się regionalnych Pokemonów po tym, jak jest, pojadę je złapać w ich kraju występowania. Kurczę, jeszcze Sinnoh Stone'a muszę zdobyć w sumie, bo nie będę mógł Gallade'a zrobić, muszę jakieś walki zaraz z Sotorem. Sotor jeszcze w ostatniej minucie, ósmy dzisiaj?
No. No.
Ósmy shiny w ostatniej minucie.
Jezu, myślę, że uciekł. Albo dziewiąty.
Dlatego warto do końca grać, słuchajcie, na Community Dayach. Chociaż nie wiem, czy ci to dużą różnicę zrobiło, czy masz dziewięć czy osiem, ale zdobądź sobie odznakę rekina, pamiętaj. Sotorowi nie zależy na tutejszych odznakach, bo on i tak jest mistrzem trzepakowego kręgu. Sotor już osiągnął czwartą gęstość na swoim trzepakowym kręgu. Dobra, na publiczne. Ostatnia minuta Rayquaza. Skończył się właśnie Community Day. Ostatecznie zrobiłem chyba z pięć shiny, ale już te ostatnie trzy to praktycznie przez ostatnie dwadzieścia minut, nie? Mam osłanie. Sotor, czwarty level przyjaźni. Nasza przyjaźń jest tak silna, że aż się świeci na żółto. Pokemony, moc przyjaźni! Przyjaźń to największa siła! Pamiętaj, Sotor, prawdziwa siła jest w twoim sercu. Uwierz w swoje Pokemony i waszą przyjaźń. <laughs> Dobra, bijemy tą Rayquazę. Ale moc przyjaźni na pewno nam pomoże. W postaci dodatkowych obrażeń i dodatkowych Premier Balli oczywiście. Dobra, leży. Kurczę, jak będzie shiny, to nie wiem, co zrobię. Wytnę to z filmu, bo w tym filmie nie pasuje mi to do narracji. Charge Demka, Hyperpotek. Ty, dwie Charge Demki, ja już mam tyle Charge Demek. Muszę w końcu zrobić jakiś porządek z movesetami upoków, kurczę. Byłem chyba jedyny czerwony. Zwykła, dwa jeden trzy jeden. Nie mam już pineapple, kurczę. Chyba silver pineapple zużyję na to.
Co robicie?
Stoimy.
A co, klepie, co klepiecie?
A, Rayquaza.
Co to jest? Walczysz ze smokiem?
No.
Gdzie on?
Tutaj.
No co, łazicie po mieście, szukacie smoków?
No.
Serio?
No, taka gra. <laughs> Ciach, ekscelencik. Na Rayquaza bardzo łatwo się wrzuca excellent. Już jestem dosyć wyszkolony, bo ostatnim razem jak była Rayquaza, to sobie ich rajdowałem dosyć sporo. Na dwa konta sobie robiłem, bo można duować na luzie Rayquaza, jak się ma dobre kontry i mam już jedną Rayquazę wymaksowaną na czterdziesty level i będę chyba robił drugą jeszcze. Hop. O, siedzi ładnie.
Informacja, że niby ci się zwiększa, nie?
Szybkie walki z Sotorem, bo nie mam Sinnoh Stone'ów. Oby coś weszło. Oczywiście tak na pałę, nieważne tutaj kto wygra, to przegra. Pierwsze lepsze Pokemony kliknięte, byle szybko zeszło. Czemu blokujesz? <laughs> Mieliśmy tak na pałę szybko zagrać tylko dla kamienia, widzę, że...
<laughs> Realizacja.
Rywalizacja ma się dobrze. No, czyli potwierdziło się tak, jak podejrzewałem, że nie ma, nie było żadnych gwarantowanych Sinnoh Stone'ów dzisiaj, a nie było też więcej szans na Sinnoh Stone'a niż zwykle normalnie. Trzy szanse podczas walk P V P i jedna podczas walki P V E. Ale szanse, także gwarantowanych było zero Sinnoh Stone'ów, a były łącznie trzy plus jeden szanse zdobyć go. Ale jednego mi się udało zdobyć spośród tych trzech walk z Sotorem, także będzie w tym odcinku ewolucja Shiny Gallade'a. Lecimy teraz trady z Sotorem w nadziei na jakieś laki, ale coś nie chcą wchodzić z tych naszych najlepszych Raltsów, no, z najwyższymi levelami. No, porobiliśmy z dwadzieścia minut trade'ów. Z Sotorem im dwa laki weszły, nie chce nam się już robić, nie? To jest takie kurcze męczące robienie tych trade'ów. Ewolucje, laki, ale zaraz przede wszystkim będą shiny, powinien zacząć od shiny. I oczywiście męską Kirlię można sobie ewoluować zarówno w Gallade'a, jak i w Gardevoir, do wyboru, do koloru. Ja tutaj oczywiście w tym przypadku Gardevoir, chyba tego drugiego laki sobie zrobię dopiero po dwudziestej i będzie moveset baśniowy wtedy. Ale niech będzie na razie ten Synchronoise. Ok, dwa tysiące pięćset i tego drugiego sobie zrobię po dwudziestej na moveset baśniowy, ale zróbmy sobie shiny. Ten jest ładny, trzysta jeden i to jest męski. To sobie go robimy w Gallade'a, słuchajcie, shiny, także zobaczmy. Mam akurat jednego Sinnoh Stone'a idealnie. Kirlia bardzo podobnie, ale ładnie. Muszę przyznać, że w sumie w niebieskim lepiej chyba wygląda. Bardziej jak taki rycerz paladyn, rzeczywiście bardziej ten błękitny pasuje chyba. No bo jakby ten Pokémon jest wzorowany na takich rycerzach, mi się wydaje. To co? Prosto w Gallade'a akurat dzisiejszy Sinnoh Stone. Przypominam, męska może być zarówno Gardevoir, jak i Gallade'em, a żeńska może być tylko Gardevoirem. Po ewolucji jest i Gallade. Taki ciemniutki, fajnie, fajnie to wygląda. I też przyznam, że wygląda lepiej niż zwykły. Shiny wygląda dużo lepiej niż zwykły, bardzo fajnie ten kolor tutaj podpasowuje. Co nie to, że Gallade spoko, taki ciemniejszy, nie?
No.
No bardzo, ty i tak fajnie, że tutaj ten hełm jakby taki srebrny.
No jak troszkę jak żołnierz.
No, ty bardziej kozacko niż w normalnej wersji wygląda, spoko.
Dokładnie. A nawet tego chyba tego samego nadewoluowaliśmy.
Także, tak? No, to jest taki kolekcjonerski oczywiście tutaj tylko do Shiny Pokédexu. Ale fajnie, tym, tym bardziej kolekcjonerski, że ma Synchronoise'a, także ten unikalny atak, którego nie będzie dało się już zdobyć. To jest żeński, także tutaj sobie polecimy już prosto w Gardevoir. Sotor, ty zrobiłeś tego Lucky teraz ewolucję, czy czekasz na późniejszą godzinę?
Na późniejszą, no, no, no.
Teraz nie robisz sobie na Synchronoise'a. Kurczę, ja właśnie zrobiłem tę ewolucję teraz, ale najwyżej potem zmienię, bo mam ponad pięćdziesiąt trzy, jak teraz to. Niby nie jest, można zmienić tak.
A można? A no, dobra.
Natomiast nie jest złym Pokemonem w sumie psychicznym, ten Gardevoir z Synchronoisem. Jest w sumie dobrym Pokemonem psychicznym, zastanowię się jeszcze. Ale tak czy inaczej Shiny Gardevoir w tym momencie w moim Shiny Pokédexie piękna jest. Wow, najpiękniejszy Pokémon. W takim sensie, że, że po prostu piękny. Są Pokémony, które wyglądają kozacko, ładnie, fajnie albo coś, ale ten jest po prostu taki piękny, fabulous bym powiedział, nie? I rzeczywiście w błękicie jest jej bardziej do twarzy. Teraz co? Jakieś zdjęcia na Instagrama z Sotorem. Obejrzyjcie Instagrama, link jest w opisie oczywiście, także tam możecie obserwować.
Dokładnie.
Zawsze są zdjęcia też z Community Dayów, z wyjazdów na Instagramie, z Pokemonami, bez Pokemonów, różne fajne rzeczy.
Obserwujcie na Insta. I na tym to jest tyle. Zostawcie łapę w górę dla Sotora. Sotor, ile byś chciał łapek w górę zobaczyć pod tym filmem?
Powiedzmy dziesięć tysięcy.
dziesięć tysięcy, słuchajcie.
No, wierzę w was.
Jak nie będzie dziesięć tysięcy, to Sotor już nie przyjedzie do Szczecina nigdy. <laughs>
Dokładnie.
Nie no, żartuję, ale...
A ja nie.
Ale, <laughs> ale będzie mu smutno, jak nie będzie dziesięć tysięcy łapek.
<laughs>
No i nie, możecie zostawić tyle chcecie, ale... Ale Sotorowi będzie smutno. <laughs> Trzymajcie się, subskrybujcie, widzimy się niedługo w kolejnym filmie. Eee, a, no Godryk też się żegna.
Tak, na razie, cześć.
I ten kolega, jak masz na imię?
Jakub.
Jakub też się załapał przypadkiem naszej ekipy. No ale witamy.
No.
<laughs> No trzymajcie się, cześć.
No, cześć.
U.
Tak, cześć, Tak.
Musiałeś to zrobić. Musiałeś to zrobić. <laughs>